Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego gotowania. Ponieważ już wiele razy mówiłem Państwu o tych walorach, jakie posiada marchewka i zachęcałem Państwa do jej spożywania. Dziś jeszcze pokażę Państwu kolejny sposób dla odmiany, w jaki można przyrządzić marchewkę, marchew, a będzie to puree z młodych, wczesnych ziemniaków z marchewką i cebulką. I zaczynam sobie od umycia garnków. Mycie naszego małego garnka już Państwu pokazywałem. Dzisiaj chcę Państwu pokazać, w jaki sposób myję garnek. Duży garnek, który będzie nam służył do uduszenia marchewki. Jest to dosyć duży garnek, więc gąbką całą powierzchnię dna objeżdżam, również ścianki, również aż do samej góry i wszystko mi ładnie zeszło. Ja nie używam dużo płynu, bo naprawdę nie ma takiej potrzeby. Daję małą kropelkę i zawsze wszystko świetnie się zmywa. Myję również zewnętrzną stronę, wokół uszu również zawsze przemywam i częścią chropowatą zawsze dno przecieram, bo coś tam się przypali i przywrze. Spłukuję. Najpierw spłukuję gąbkę, żeby te resztki jedzenia z niej po prostu płukać. I jak Państwo widzą, po prostu płuczę. Wyłączam już wodę, żeby nie marnować, to już mogę tak. I garnek mam już przygotowany.
Czas teraz umyć dokładnie nasze ziemniaczki. Ja oczywiście nie będę ich skrobać, bo nie ma takiej potrzeby, nie ma sensu. To jest utrata wartości, które ma ta błonka, posiada. I proszę teraz spojrzeć. Ja po prostu biorę sobie taką drugą gąbkę, która jest do tych czynności bez płynu, i tą chropowatą powierzchnią ja dokładnie szoruję nasze ziemniaki. I proszę spojrzeć, ziemniaczki już mam dokładnie, dokładnie wymyte. Powykrawałem z nich takie niedoskonałości, które tam znajdowały się na ich powierzchni. I widzą Państwo, że ilość idealnie pasuje do naszego małego, małogabarytowego garnka, więc wlewam sobie taką ilość wody, żeby je przykryć. Proszę spojrzeć, wystarczy tyle, tylko tyle, żeby były w tej wodzie. I sobie zaraz włączę. A teraz już następna czynność to przygotowanie marchewki, co już Państwo widzieli. I marchewki umyłem, pięknie przygotowałem. Umyłem je też dokładnie naszą gąbką, tą warzywną, nienaczyniową, żeby nie było płynu. A dzisiaj pokroimy sobie marchewkę trochę inaczej, bo to w końcu puree, to ma być taka papka. Musimy przepołowić marchewkę całą wzdłuż jej długości, aby po prostu uzyskać mniejsze kawałki. Nie musi być tak idealnie na pół. I teraz tę marchewkę taką przekrojoną kroimy sobie na takie dosyć cienkie, jak najcieńsze plasterki, bo my chcemy, żeby ona była taka miękka, rozmiękła i żeby no, dało się ją potłuc razem z ziemniakami ugotowanymi. Jeżeli Państwo chcą, mają cierpliwość, można jeszcze połówkę marchewki przepołowić. Wtedy wyjdą jeszcze mniejsze te kawałeczki i ona jeszcze nam szybciej zrobi się właśnie taka, taka po prostu duszona marchew, jaką znają Państwo pewnie ze szkolnej stołówki, czy też z obozu harcerskiego. Taka marchewka duszona. My tu co prawda nie mamy groszku, a to pierwsze skojarzenie, jakie się nasuwa. I pokroję sobie tak całą tę marchewkę. Nasza marchewka jest już pięknie pokrojona, drobno, ale też nie musi być aż za drobno. Nie musimy kroić jej pod lupą. Ja teraz podpalę pod nią gaz, odpowiednio zmniejszę i od czasu do czasu musimy ją podlewać wodą. Wodę z umiarem. Marchewka też puści swój sok, więc nie przesadźmy naprawdę. Tylko tyle wody, żeby to nie przywierało do dna i się nie paliło. Na początek malutko, potem będziemy to kontrolować. A teraz już mogę to przykryć. Przy okazji sprawdzam ziemniaczki. Proszę spojrzeć, jak pięknie się gotują. Ja je zawsze przekrawam, żeby się szybciej ugotowały. I tak piętnaście minut trwa ich gotowanie. Cebulkę ładnie pokroiłem w kostkę i teraz zrobię ją na tradycyjny sposób, czyli po prostu przysmażę na patelni. Dobrze, żeby była to patelnia z powłoką teflonową. Wtedy będziemy mieć pewność, że nie będzie nam przywierać ta cebula. Podpalam gaz, zmniejszam i Jak zwykle łyżka oleju to jest dla nas taka proporcja na porcję. Biorę sobie zawsze po prostu łyżkę oleju i wlewam tak, żeby ściekło. I naszą cebulkę od razu tu, jeżeli zostanie na talerzu, to można po prostu strącić. I proszę spojrzeć, dzisiaj cebulkę nie zeszklamy, szklimy, tylko ją podsmażamy tradycyjnie, jak w każdym polskim domu. Zmniejszę, żeby nie spalić, nie przypalić, mały gaz. I no musimy ją dosyć często mieszać. Nie zostawmy jej, bo po prostu się przypali, zamiast się ładnie złoto przysmażyć. I nasze ziemniaczki się pięknie ugotowały. Ja zawsze sprawdzam, czy są gotowe nożem. Jeżeli nóż łatwo wchodzi w takiego ziemniaczka, miękko, nie ma tam oporu, to znaczy, że ziemniaczek jest gotowy, ugotowany, dobry, nadaje się do spożycia. Nasza cebulka pięknie się podsmażyła, proszę spojrzeć. Czuć naprawdę cudowny jej aromat, jest przepyszna. Każdy z nas na pewno zna ten smak, ten zapach. Każdy z pewnością w dzieciństwie spożywał młode ziemniaczki z taką cebulką. A my teraz czekamy, aż nasza marchewka po prostu zmięknie, zrobi się taka mięciutka, straci ten swój sprężysty kształt na rzecz bardziej przydatnego na puree.
Nasza marchewka jest już miękka. Warto naprawdę poczekać, aż ona będzie już zupełnie miękka. Wymaga to trochę cierpliwości, ale proszę spojrzeć, jak pięknie ona wygląda. Ja teraz dodam nasze ziemniaczki. Ja celowo nie soliłem naszych ziemniaczków i celowo nie przyprawiałem naszej marcheweczki. Dziś nawet sprzeniewierzyłem się swojemu zwyczajowi i nie dałem tej podstawy, czyli liścia laurowego i ziela angielskiego. A to dlatego, że dzisiaj takim ważnym dla nas akcentem smakowym ma być pieprz ziołowy. Nie chcemy, żeby cokolwiek go zdominowało, zaburzyło jego aromat, więc sypiemy hojnie tego pieprzu. Jest to naprawdę smak dzieciństwa. Proszę sobie przypomnieć kopytka czy placki ziemniaczane. I sól ja dopiero teraz wsypuję, tak żeby to nie było za dużo, żeby to nie było za mało, ale proszę pamiętać, że ziemniaki potrzebują dosyć dużo soli. Ja teraz sobie to po prostu zacznę ugniatać. A robię to w ten sposób, proszę spojrzeć, po prostu przygniatam te ziemniaczki do dna garnka. Tak je tutaj maltretuję, znęcam się nad naszymi składnikami. Robię z tego po prostu taką miazgę. To ma być właśnie to nasze puree ziemniaczano-marchewkowe. Naprawdę marchewka, jeśli mają Państwo dziadka lub babcię, którzy już słabo widzą, mogą im Państwo takie danie Prezencie przyrządzić i naprawdę z pewnością będą Państwu wdzięczni. Ja teraz dodam cebulkę, kiedy już trochę nasze ziemniaczki rozbiłem. Dodam i będę dalej ugniatał. I nasze puree już odpowiednio potłukłem. Nie róbmy z tego takiej ciapy, bezkształtnej masy. Niech to ma taką konsystencję, w której jeszcze odnajdziemy jakieś kawałki. Ja jeszcze teraz zawsze tak robię, że z tej patelni, na której mamy cały ten aromat cebulki, ja go po prostu zbieram odrobiną ziemniaczków i tę resztkę oleju, która też nam zrobi taką okrasę tego, omastę, tak natłuści nasze danie. I jeszcze tylko coś, co zawsze dodajemy, czyli pieprz oczywiście, ale z pieprzem nie przesadźmy, bo pamiętamy, że mamy tam pieprz ziołowy. Chcemy czuć pieprz ziołowy. Mamy takie danie, w którym właśnie odnajdziemy tradycyjne smaki, smażona cebulka, pieprz ziołowy, a jest to danie zupełnie awangardowe, nowatorskie, więc jest to takie połączenie przyszłości z przeszłością. Jeszcze sobie teraz to wymieszam naszą łyżką i nasze danie jest gotowe do spożycia. I proszę spojrzeć, jak prezentuje się na talerzu nasze danie. Jest to danie naprawdę wykwintne.
i takie, którym możemy podjąć naprawdę dostojnych gości, jak mm, na przykład dawno niewidzianą przyjaciółkę ze szkoły, czy rodzinę, z którą długo się nie widzieliśmy. Wszyscy naprawdę będziemy czerpać z tego wielką przyjemność. Ja życzę Państwu smacznego.